Hej, witam Was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Magister G. Dzisiaj pokażę Wam, jakim programem osobiście nagrywam swoje filmiki. Będę nagrywał, bo obecnie mam 3 filmy na kanale, to jest swoje dwa, będę miał 3. Dobrze, pokażę Wam, jakim programem nagrywam swój filmik. Nagrywam programem Camtasia Studio 8. Camtasia Studio 8, Camtasia Studio 8 Recorder. A jeżeli pobierzecie Camtasia Studio 8, to będziecie mieli demo na 30 dni i będziecie mogli sobie konwertować, wszystko sobie fajnie robić, zmniejszać sobie w ogóle filmiku rozmiar, co jest bardzo fajne. Ja sobie zmieniam innym programem o nazwie Any Video Converter. Trochę mi to zmienia w ogóle, no ale jakoś żyję z tym. Format Factory mi się nie przydaje. I Camtasia Studio mi nie działa. O, takie coś się pokazuje. Mi nie działa, ale Camtasia Studio Recorder działa. I tak, nagrywam. Tutaj będziecie mieli taką czerwoną kropeczkę i naciskacie po prostu tą czerwoną kropeczkę i już Wam działa nagrywanie. I potem możecie sobie zastopować, spauzować, w ogóle zrobić od nowa. Tutaj macie też pokazany dźwięk. Macie też na przykład, tutaj macie różne ustawienia, prawda? Macie pomoc w ogóle ze stronki. Macie też czas i dam Wam linka w opisie do pobrania Camtasia Studio. Może Wam jeszcze będzie działał Camtasia Studio, to już jest bardzo fajny program do edytowania i w ogóle. I tak, jeżeli już sobie już chcecie przestać nagrywać ten filmik, to nagrywacie sobie po prostu, naciskacie sobie po prostu F10 i wtedy Wam się stopuje. Wtedy macie tutaj taki albo usuń, albo coś tam, albo zapisz. Wtedy klik i wtedy pokazuje Wam się Save As i wtedy pokazuje nam się tak, jakbyśmy przesyłali gdzieś filmik i wtedy klikamy, do którego folderu chce nam się zapisać filmik i możemy już zapisać sobie filmik i praktycznie już go po prostu wysłać na YouTube. Jednak polecam Wam zapisać to jako nie ten format Camtasia Studio taki, tylko AVI. Tam Wam się pokaże taki na dole, w jakim chcecie zapisać formacie, tak na normalnym Windowsie. Pokażę Wam się, w jakim chcecie zapisać formacie i wtedy wybierzcie sobie dwa będą i wybierzcie sobie AVI. Bo jak wybierzecie sobie to pierwsze takie standardowe, to wtedy Wam po prostu tego nie będzie można otworzyć. Ani na YouTube, ani na waszym komputerze, więc i będzie miał też duży rozmiar, więc radzę wam nagrywać takim, więc radzę wam to konwertować jako AVI. Więc to taki był krótki poradniczek. Dam wam linka w opisie do tego programu. Dziękuję wam bardzo. Cześć.